Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawiam, uwaga, w czterech odcinkach. Dlaczego? Ponieważ mamy tutaj do przeanalizowania cztery rysunki. Teraz omówię pierwszy rysunek, natomiast trzy następne rysunki będę omawiał w odcinkach przeznaczonych dla osób wspierających kanał, jako taki bonus dla tych osób. Popatrz, na rysunku brakuje wykresów funkcji, prawda? Ale te wykresy tak naprawdę nie będą nam do niczego potrzebne w rozwiązaniu. Wystarczą tylko asymptoty pionowa i pozioma. Zapiszmy więc początkowo równania tych asymptot. Asymptota pionowa przechodzi przez x równe 3 i to jest jej równanie. X równa się 3. Natomiast asymptota pozioma przechodzi w całości wzdłuż osi x, więc przecina oś y w takiej współrzędnej y to się równa 0. Skoro mamy już asymptoty, to na podstawie asymptot możesz teraz wyznaczyć współrzędne wektora przesunięcia funkcji. Zobacz, jakie to proste. 3, 0. Widzisz? Odczytujemy to z równań asymptot. Następnie mamy zapisać wzór funkcji, której wykres otrzymano. Zaczynamy więc od funkcji y to się równa 2 podzielić przez x. Następnie tą funkcję przesuwamy o wektor o współrzędnych 3, 0 i otrzymujemy funkcję f od x. Popatrzcie na rysunek w zbiorze zadań. Tam mamy narysowane funkcje tutaj i tutaj. I tą funkcję nazwano y to się równa f od x. Tak? Dlatego wiem, że tutaj muszę zapisać f od x. Więc f od x to się równa. I teraz tak, licznik przepisujesz bez zmian, natomiast w mianowniku do tego x musisz dopisać minus trójkę. Zawsze do x dopisujemy liczbę z przeciwnym znakiem niż ta liczba, która jest podana we współrzędnych wektora przesunięcia. Widzisz? Jeśli chodzi o x, zapamiętaj. Natomiast jeśli chodzi o y, przepisujemy po prostu liczby bez zmian. No tutaj dopisalibyśmy liczbę 0, ale ona w zasadzie nic tutaj nie wnosi, więc pomińmy tą liczbę. I w ten sposób otrzymujemy wzór funkcji. W przykładzie C mamy podać dziedzinę i zbiór wartości otrzymanej funkcji. Po tym przekształceniu, tak? Czyli po przesunięciu o wektor. Więc zobacz, co ja zrobię. Dziedzina wygląda tak, a zbiór wartości tej funkcji wygląda tak.
Co jest charakterystycznego w dziedzinie i w zbiorze wartości funkcji? Charakterystyczne jest to, że z dziedziny wyrzucamy trójkę, czyli liczbę, przez którą przechodzi asymptota pionowa. Natomiast ze zbioru wartości funkcji wyrzucamy liczbę, przez którą przechodzi asymptota pozioma. Możemy też popatrzeć na to w ten sposób, że trójkę bierzemy ze współrzędnej x-owej wektora przesunięcia, natomiast 0 bierzemy ze współrzędnej y-owej wektora przesunięcia. W ten sposób możesz to zapamiętać. W przykładzie D należy policzyć miejsce zerowe tej funkcji, jeśli oczywiście takie miejsce istnieje. W jaki sposób liczymy miejsce zerowe? Należy znaleźć taki argument, dla którego wartość funkcji wynosi 0. No to zobaczmy. Bierzemy wzór 2 podzielić przez x odjąć 3. To się równa 0. No i teraz zastanawiamy się, kiedy ten ułamek mógł być równy 0? Wtedy, gdy jego licznik jest równy 0. A u nas licznik równa się 2. Tutaj zachodzi sprzeczność. Skoro jest sprzeczność, to miejsca zerowe nie istnieją. Brak miejsc zerowych. Zerowe nie istnieje. Na koniec odczytamy z rysunku zbiór wszystkich argumentów, dla których otrzymana funkcja przyjmuje wartości ujemne, czyli interesuje nas tylko ta część wykresu, która jest położona pod osią x. Ta część wykresu mnie interesuje. I tutaj musimy zapisać odpowiedni przedział x'ów, w których położony jest ten wykres. Więc zapiszmy, że funkcja przyjmuje wartości ujemne, co symbolicznie wygląda tak, wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do przedziału od minus nieskończoności do liczby 3. Gotowe. Tak powinno być rozwiązana ta pierwsza część, natomiast za chwilkę w odcinkach bonusowych powiem, jak rozwiązać kolejne rysunki, jak na nie popatrzeć.